Pod prysznicem młoda, przerażona kobieta. Rękoma zasłania nagie piersi. W jej stronę skierowane ostrze noża.
Czy istnieją takie kadry filmowe, których nie da się opowiedzieć? Czy osoba z niepełnosprawnością wzroku może zostać kinomanem? Zabierz laskę do kina. To hasło kulturalnej i bardzo oryginalnej kampanii społecznej. Chodzi oczywiście o białą laskę, atrybut niewidomych. Ma ona przypominać o potrzebach osób niepełnosprawnych w takich miejscach jak kina, teatry, muzea i wszędzie tam, gdzie kultura nie powinna mieć barier.
Głównym celem kampanii jest uświadomienie, na czym polega tak naprawdę udostępnianie kultury. A udostępniona kultura to jest taka, która do spektakli, do filmów, do wystaw daje audiodeskrypcję, czyli dodatkowy opis dla osób niewidomych, daje napisy dla osób niesłyszących, zapewnia tłumaczenie na język migowy albo pętlę indukcyjną dla osób słabosłyszących. Na tym nam zależy i ta kampania ma zwiększyć świadomość wszystkich ludzi, którzy tworzą kulturę.
Jako agencja fotograficzna, która robi i współpracuje z różnymi fundacjami, możemy sobie pozwolić na, na pomoc i współdziałanie. A ten projekt jest o tyle ciekawy, że był dla nas wyzwaniem, a to chyba jest najfajniejsza rzecz, która motywuje nas do, do pracy i dajemy z siebie wszystko, całą swoją pasję do tego, żeby gdzieś to dobrze wyszło.
Pomysł opiera się na wybraniu bardzo silnych ikon właściwie z ujęć z filmów czy silnych zdjęć, które gdzieś kojarzymy z historii filmu czy fotografii i przede wszystkim, żeby przedstawić jakby tutaj podwójną sytuację. Z jednej strony robimy piękne odtworzenie, pastiże ujęć, które wszyscy znamy na całym świecie, a z drugiej strony te zdjęcia destruujemy, zakrywamy je, a tworząc tylko i wyłącznie opis tego, co się dzieje za, za czarną plamą.
Ta kampania społeczna Zabierz laskę do kina, miejmy nadzieję, to będzie kampania, która odbije się szerokim echem nie tylko w mediach, ale też w świadomości ludzi, którzy zmierzą się z tym tematem, z tematem dosyć trudnym, ciekawym i potrzebnym dla wszystkich osób, które mogą wreszcie uczestniczyć w kulturze, brać w niej udział bez barier, czyli zabieramy laskę do kina.
Retrospektywa Kina z duszą potrwa od dwudziestego siódmego do trzydziestego stycznia w Centrum Informacyjnym imienia Jana Nowaka-Jeziorańskiego w Bibliotece Publicznej na Powiślu w Warszawie. Zostaną wyemitowane cztery filmy nagrodzone na Praskim Festiwalu Filmów Dokumentalnych Kino z duszą. Po projekcjach odbędą się spotkania z reżyserami. Od trzydziestego pierwszego stycznia w kinach Zatańczy śmierć. Danse Macabre to krótkometrażowa animacja Małgorzaty Rżanek. Film jest współczesnym i nieco przekornym odniesieniem do średniowiecznego motywu tańca śmierci. W Domu Spotkań z Historią od dwudziestego czwartego stycznia można będzie oglądać wystawę Zwyczajny tysiąc dziewięćset trzydziesty czwarty Polska na zdjęciach Willema van de Pola. Wystawie towarzyszyć będzie publikacja albumu ze zdjęciami.